Wchodzę w świat pełen niebezpieczeństwa. Muszę wspinać się po rozmaitych konstrukcjach. Mam ograniczony zestaw broni. Używam różnych trików i rzutów, aby obalać przeciwników. Zawsze staram się uciekać, chociaż nie zawsze to się udaje. Często uciekam do domów. Muszę odzyskiwać moje bronie, które pozostawiłem na polu bitwy. Bronić także mieszkańców i próbujących włamać się do mojego domu zombie. Kładę się spać, aby zapomnieć o tym wszystkim, a gdy rano wstaję, muszę znowu biec, aby przeżyć.
Komputer wyposażony w masę przycisków. Listwa zasilająca cały sprzęt. Dodatkowe wentylatory zapewniające jak najlepsze chłodzenie. Procesor pracujący przy pełnych obrotach. Oraz karta graficzna, która jest z niższej półki.
Z kartą graficzną Nvidia GeForce G T X dziewięćset sześćdziesiąt mógłbym spokojnie zagrać w grę Dying Light, spokojnie renderować filmy oraz rozkoszować się tą zombiastą grafiką w naszej grze. Tutaj mamy gameplay gry Dying Light. Są to szczęśliwcy, którzy posiadają mocny sprzęt komputerowy, a także zapewne mają w posiadaniu tą samą kartę graficzną, a mianowicie GeForce G T X dziewięćset sześćdziesiąt, która jest główną nagrodą do wygrania w konkursie. Dzięki tej karcie wyciągamy całe piękno z naszej gry. Rozbudowana odległa grafika, a także rozbudowana grafika pierwszej osoby, wszystkie detale przedmiotów, przedmiotów, którymi możemy atakować, wszystkie detale naszych wrogów, naszych zombie oraz dalekich obiektów, czyli drzew i gór. Także dynamika tej gry jest bardzo zaskakująca i ta karta graficzna zapewne odda ją w stu procentach. Biorę udział w tym konkursie, ponieważ chciałbym zagrać w tą grę, chciałbym poczuć moc tej rozgrywki, moc kampanii, a także chciałbym poczuć, jak bardzo zombiaście się w nią gra. A więc zapraszam do oceny mojej pracy. Mam nadzieję, że moja praca przypadła Wam do gustu.